Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak co miesiąc zapraszam Was na Plan With Me, czyli film, w którym pokazuję Wam, co rozrysowałam w swoim bullet journalu na nadchodzący miesiąc. Więc jeżeli chcecie zobaczyć co i jak, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Jak możecie zauważyć, w tym miesiącu postawiłam na zdecydowaną taką geometrię, harmonię, czystość, ład, ponieważ moim motywem przewodnim, co możecie zobaczyć teraz po stronie tytułowej, od której zaczęłam, w moim motywie królują różne figury geometryczne, kreski, linie i tak dalej. I też starałam się używać moich taśm typu washi tape, ponieważ zdecydowanie za rzadko ich używam, <laughs> więc tutaj w tym miesiącu mogę w końcu ich użyć. <laughs> Ale naprawdę jak zobaczyłam ten motyw na Facebooku, na jakiejś grupie bullet journalowej, to tak się zainspirowałam, powiedziałam, że muszę to mieć w swoim bullet journalu, a że pasowało mi to jakoś tak do maja, to zrobiłam i jestem mega zadowolona z tej rozkładówki, mega mi się podoba. A po zrobieniu strony tytułowej przeszłam do robienia month loga, czyli u mnie jest to taka kartka z kalendarza, <laughs> zwykła tabelka, w której prowadzę notatki, takie typowe, zapisuję deadline'y. Nic takiego bardzo wyszukanego, ale mi się świetnie sprawdza, więc rysuję zwykłą, najprostszą tabelkę, wersy, w których daję oznaczenia dni miesiąca, koloruję zawsze flamastrami, ale że w tym miesiącu używam różnych kolorów, takich typu bardziej pastelowych i nie mogłam się zdecydować na jeden, dlatego tutaj dałam różne kolory i takim stylu odbicia lustrzanego. Możecie to zobaczyć. W tabelce jeszcze dodałam oznaczenia dni, tygodnia i miesiąca. Po lewej stronie zrobiłam taki mniejszy kwadrat z miejscem na notatki, ponieważ bardzo dobrze mi się to sprawdza i potrzebuję takiego czegoś. Oznaczenie miesiąca w lewym górnym rogu i w lewym dolnym rogu mały rysunek. Jak to <laughs> zrobiłam? Przeszłam do kolejnych stron i w maju stwierdziłam, że zrobię sobie znowu mood tracker, ponieważ w tym bullet journalu takie coś zrobiłam w lutym, tak, i pamiętam, że bardzo fajnie mi się to sprawdziło, więc stwierdziłam, że w tym miesiącu to powtórzę, więc na kolejnej stronie na początku zrobiłam nagłówek właśnie i nie wiem jak Wam, ale mi się mega podoba. Przede wszystkim dlatego, że jest użytych tutaj kilka kolorów i one są takie na przemian. Nie wiem, mega mi się podoba to, jak wyszły te dwa nagłówki, które właśnie widzicie. Ale wracając do strony z mood trackerem, żeby sobie wszystko móc kontrolować, narysowałam 31 różnych figur, żeby po prostu zanotować sobie mój nastrój, humor danego dnia. Do tego na dole dodałam legendę i za chwilę zobaczycie jeszcze, dodałam oczywiście oznaczenia dni miesiąca, żeby wiecie, <laughs> się nie pogubić w tym moim trackerze.
Mega się cieszę i znowu nie mogę się doczekać na właśnie wypełnienie tej strony. A po prawej stronie zrobiłam sobie oczywiście miejsce na ulubieńców miesiąca, to już jest kompletna tradycja. No i dalej przechodzimy do weekly loga, który jest u mnie połączony z daily logiem, ponieważ właśnie w tym miesiącu u mnie panuje taka harmonia, czystość, to stwierdziłam, że postawię na tę rozkładówkę, którą właśnie widzicie, czyli piszę dzień tygodnia i od tego prowadzę taką kreskę, która oddziela poszczególne części strony, dzięki czemu wszystko jest tak ładnie poukładane, rozdzielone, nie plącze się i wygląda po prostu tak na zorganizowane. <laughs> A jeżeli chodzi o oznaczenia dni miesiąca, to w tym tygodniu postawiłam na takie coś, że przykleiłam kawałek taśmy typu washi tape, tutaj akurat ze wzorkiem marmurkowym i na tym napisałam zwykłą, najzwyklejszą czcionką liczbę i przez to w sumie ta strona wyszła taka mega czysta, zorganizowana i wręcz monochromatyczna i mega mi się podoba, ponieważ jeszcze na dole prawej strony zrobiłam rysunek z różnych właśnie figur, ale tego nie pokolorowałam flamastrami. Tak zdecydowałam i w sumie uważam, że podjęłam dobrą decyzję. No i tak się wszystko prezentuje. Tutaj macie flip through, możecie sobie na spokojnie zobaczyć, co i jak wyszło. Dajcie znać, czy Wam się podoba ten motyw i czy byście użyli w swoim bullet journalu albo jakimś innym organizerze, cokolwiek prowadzicie. Jeżeli to, co zrobiłam, jak i film Wam się spodobały, to koniecznie dajcie kciuka w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie to zróbcie, ponieważ filmy pojawiają się regularnie, więc żeby Was nic nie ominęło, naciśnijcie ten czerwony guzik na dole i dzwoneczek przy nim. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!